A ja nie chcę spać, ja się wolę bać. Zamiast wejść pod koc, wolę patrzeć w noc. A ja nie chcę spać, bo wyłażą z kąta wróżki, dzikie wróżki. Głowy mają jak poduszki, jak poduszki. Skaczą sobie po pokoju z dzikim wrzaskiem. Wygryzają z książek wiersze i obrazki. Namawiają się na ucho z moim kotem. I malują na suficie serca złote. I malują na suficie serca złote.
Z książki Franciszka Fenikowskiego Okręt w herbie, która jest zbiorem legend gdańskich. Zaklęte skrzypki Szymka Flisaka. Część druga. Czyta Wioletta Zakrzewska. W domu bednarza przyjęto go z otwartymi ramionami. Gospodarz, nowożeńcy, goście częstowali skrzypka winem, rzucali do jego czapki srebrne monety, prosząc o coraz to nowe melodie i piosenki. A on, rozochocony słodkim trunkiem, śpiewał i grał tak ogniście, że same nogi porywały weselników do tańca. Nikt nie mógł usiedzieć na ławie lub zydlu. Tańczono do upadłego. Leciało wapno z powały, a drzazgi z podłogi. Zdawało się, że ściany, ławy, kaflowy piec ruszyły w pląsy i wirują razem z weselnikami, nucąc wesołe przyśpiewki. Pod oknami stawali nocni stróże z halabardami i latarkami w rękach. Przysłuchując się muzyce, przytupywali butami do taktu i wtórowali piosenkom ochrypłymi głosami. Szymek tak się rozegrał, że zapomniał o obietnicy danej Brygitce. Zegary na gdańskich wieżach dawno już wydzwoniły północ, kiedy wreszcie przypomniał sobie, że czas wracać i chyłkiem wymknął się z weselnego domu. Szybkim krokiem ruszył ku czerniejącym na gwiaździstym niebie basztom stągiewnym.
Brnął w śniegu, dotarł do Nowej Motławy i przystanął zmartwiony. Czeladź miejska podniosła wieczorem zwodzone mosty łączące wyspę Spichrzów z miastem i odcięła mu drogę do domu. Przez chwilę wahał się, czyby nie zawrócić do bednarzów. Ale stanęła mu przed oczami żona czekająca w oknie żurawia, niespokojna, zmartwiona. Nie zastanawiając się dłużej, skoczył z brzegu na zmarzniętą rzekę i po śliskim lodzie podążył ku niedostępnej wyspie. Znalazłszy się na drugim brzegu, Szymek przetarł ze zdziwienia oczy. Wszystko tu wyglądało zupełnie inaczej niż w dzień. Ośnieżone i oblodzone maszty okrętów połyskiwały długimi soplami, przypominając czarodziejskie choinki. Wysokie spichrze patrzyły groźnie czarnymi oczodołami okien na spóźnionego przechodnia. Szymek przyspieszył kroku. Księżyc wypłynął zza chmurki, rzucił na śnieg błękitne cienie. Posrebrzył wykute nad spichlerzowymi bramami kamienne godła, korony, drzewka oliwne i kawowe, arki Noego, słonie, owce, złote pelikany, białe konie, rude myszy, szare gęsi, czerwone lwy. Skrzypkowi przypominały się teraz opowieści krążące po mieście o złodziejach rozszarpywanych w strzępy przez psy ze Spichrzowej wyspy, o kamiennych bosmanach, Turkach i świętych, którzy nocami schodzą z frontów spichlerzy, by wieść ze sobą spory i rozmowy. Ogarniał go coraz większy lęk. Zdawało mu się, że w wąskich uliczkach między spichrzami skrzypi śnieg pod czyimiś krokami. Oglądał się niespokojnie, lecz dostrzegł jedynie towarzyszący mu cień. Przecież od czasu wielkiego pożaru nie wolno tutaj nikomu mieszkać. Próbował się uspokoić. Nie bój się, Szymek. Jeszcze kilka kroków i miniesz tę zaklętą wyspę. Nagle stanął jak wryty. Przed nim w księżycowej smudze bielił się człek w stroju miejskiego rajcy. Na głowie miał śniegową czapę, na prawej ręce trzymał maleńkie dziecko, w lewej dłoni zaś dzierżył trupią czaszkę. Wszelki duch! Krzyknął przerażony flisak, cofając się o kilka kroków.
Był to jednak tylko kamienny posąg, godło jednego ze spichrzów. Dzisiaj mnie, jutro tobie, głosił napis wykuty na portalu. Szymek nie rozumiał łacińskich słów, ale kiedy, ochłonąwszy ze strachu, raz jeszcze patrzył na figurę, maleńkie dziecko przypominało mu synka czekającego w domu i począł żałować, że nie posłuchał Brygitki. Plem jeno cało wrócił do domu, westchnął, a nigdy już nie zapuszczę się nocą w te strony. Przycisnął skrzypki pod pachą i szedł dalej. Dochodził już do drugiego krańca wyspy i w wąskim przesmyku między spichlerzowymi murami ujrzał migocące światełko w oknie żurawia za motławą. Gdy w pobliżu rozległo się szczekanie psów. Zwietrzyły mnie, pomyślał ze strachem i puścił się pędem ku rzece. Ale głodne wilczury były szybsze. Zgiełkliwie ujadając coraz bliżej i bliżej, otoczyły wreszcie skrzypka ze wszystkich stron wieńcem białych kłów, czerwonych jęzorów i płonących zielonym blaskiem upiornych ślepi. Mimo mroźnego wichru dmącego od motławy, pot zrosił Szymkowe czoło. Zginąłem, szepnął flisak, stanął i podniósł skrzypki, jakby nimi chciał się osłonić przed niebezpieczeństwem. Psy, czające się już do skoku, zdziwione jego bezruchem zatrzymały się na chwilę, sapiąc i warcząc groźnie. Szymkowi błysnęła niespodziewana myśl. Zagram im! Zagram na moich zaklętych skrzypkach. Ujął gryf, chwycił smyczek i zagrał najpiękniejszą ze swoich melodii. Wilczury zdumiały się. Podniosły łby, przycichły. Ślepia utraciły upiorny blask. Sierść zjeżona na karku wygładziła się. A Szymek grał, nucąc do wtóru skrzypkom piosenkę. Miała babuleńka w Gdańsku dziewcząt sznurek. Siedem urodziwych, jak gwiazdki córek. Ta pierwsza Motława, ta druga Kulawa, ta trzecia Radunia, ta czwarta Garbunia, ta piąta Osęka, ta szósta Maleńka, a siódma, najmłodsza, miła piosenka.
Wiatr porywał nuty i słowa. Echami powtarzały je sędziwe gdańskie spichlerze w wąskich uliczkach wyspy. Wieża ratuszowa, połyskująca w księżycowej poświacie strzelistą iglicą, z której szczytu przysłuchiwał się melodii Złoty Król Zygmunt, pozazdrościła Szymkowi i poczęła śpiewnie wydzwaniać godzinę pierwszą, drugą, trzecią. Przybyło do Gdańska pięknych chłopców siedem i przed babuleńką stanęło jak jeden. Ten pierwszy Sopot, ten drugi Kłopot, ten trzeci Wrzeszcz, ten czwarty Leszcz, ten piąty Gibki, ten szósty Szybki, a siódmy, najmłodszy, Skrzypek nad skrzypki. Grał i śpiewał Flisak, choć ręce grabiały mu z zimna, choć sztywniały nogi i omdlewały ramiona. Nie mógł odpocząć ani na chwilę, bo gdy tylko muzyka poczynała cichnąć, psy poruszały się niespokojnie i z gardzieli ich wydobywało się groźne warczenie. Muzykant mocniej przyciskał skrzypki i patrząc za rzekę tam, gdzie w oknie żurawia wciąż jeszcze błyskało światełko, jak jasna gwiazda nadziei, grał dalej. Jak przyszli, tak przyszli i nie tracąc chwili, każdy się ze swoją zaraz pożenili. Sopot z Motławą, Kłopot z Kulawą, Wrzeszcz z Radunią, Leszcz z Garbunią, Gibki z Osęką, Szybki z Maleńką, a Skrzypek nad skrzypki z miłą piosenką. Słuchały psiska. Słuchał pozłocisty król z dalekiej wieży. Słuchały spichrze, baszty i domy. Stągwie mleczne pochyliły się nieco ku zachodowi, by lepiej słyszeć Szymkową muzykę. Zwracali kamienne głowy ku stronie, z której płynęła melodia Bosman i Turek, Rajca i patriarcha Jakub ze spichlerzowych portali. Nawet księżyc zatrzymał się nad wodą i zasłuchany w pieśń rzucał do stóp grajka garście zaklętego srebra. Jedynie zazdrosny ratuszowy zegar próbował od czasu do czasu zagłuszyć skrzypka, wydzwaniając godzina za godziną.
Wreszcie niebo poczęło jaśnieć na wschodzie. Nad widnokręgiem tryskała czerwień zórz, poróżowiały ośnieżone dachy, zbladł księżyc i gwiazdy. Zbladło światełko w oknie żurawia. Szymek omdlewał już prawie ze zmęczenia, ale grał. Grał ostatkiem sił, szepcząc przez zaciśnięte zęby. Jeszcze trochę, jeszcze parę chwil. Muszę wytrwać dla mojego synka, dla mojej Brygitki. Grajcie, skrzypki zaklęte, skrzypki czarodziejskie. I wytrwał. W dali zaskrzypiał śnieg pod ciężkimi krokami. Doszli ceklarze, by przez Krowi most odprowadzić do miejskiego dworu na ogarną nocnych stróżów Spichrzowej Wyspy. Nazajutrz całe miasto mówiło o przygodzie Szymka. Z niedowierzaniem słuchali jej panowie radni. Ze zdumieniem kiwali głowami kupcy, rzemieślnicy, żeglarze. Nie dziwiła się jedynie matka Katarzyna kupcząca rybami pod czerwoną basztą Łabędź. Już ja wiem, wołała do kumy Barbary, czemu Szymkowi udało się ugłaskać owe bestie. Psy ze Spichrzowej Wyspy to diabły wcielone. Jeno czary mogły im dać radę. Mówię wam, że o tych czarodziejskich skrzypkach gadać ludzie będą, póki Gdańsk Gdańskiem. I nie omyliła się gdańska przekupka. Przeszły nad miastem wieki, przeszły wichry i złe burze. Rozpadły się w gruzy stare mury i kamienice. A wciąż jeszcze tuła się po gdańskich uliczkach opowieść o srogich psach z wyspy Spichrzów i zaklętych skrzypkach Szymka Flisaka.